Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati i Rower. Jedziemy! Cześć, cześć, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak się gra w sześćdziesiąt sześć. Ja pokażę, mój brat pokaże, jak się gra w świniarza. Jedziemy. Najpierw zaczniemy od wartości, jakie mają karty. Dziewiątka, są cztery, w każdej talii są cztery, yy, cztery są figury różnego koloru. Są y, cztery dziewiątki, które mają po zero punktów. zero punktów. Yy, yy, Wojtki są po dwa punkty. Dwa punkty się dostaje yy, za Wojtka. To jest wartość dwa punkty. Yy, królówka to są, yy, to jest punktów yy, trzy. O, to jeszcze jedna. Yy, król to z punktów cztery. Tyk, tyk, cyk i cyk. Punktów dziesięć to jest dziesiątka, to jest najłatwiejsze do zapamiętania moim zdaniem. I as to jest punktów jedenaście. Yy, więc tak, chciałem tutaj pokazać, że yy, zbija się. Chciałem teraz pokazać, jak się zbija. Na przykład hmm, najpierw muszę wam jeszcze wyjaśnić, co to jest trumf. Jeśli się tasuje, poka- pokażę, jak się tasuje. Każdemu uczestnikowi gry, załóżmy, że jest nas dwóch, rozdaje się po trzy po sześć kart. I jak się rozda po sześć kart, kolejna karta, która jest w talii, daje się tutaj i to jest trumf. Czerwień, czyli trumf. I tak, tutaj są takie karty. Tutaj są takie karty. I jak się tutaj zbija. Załóżmy, że ktoś da y, taką kartę, taką kartę, załóżmy wino. I jest wino i na przykład zbija się, można zbić albo winem lepszym od tej, lepszym od tego, to sobie wcześniej zobaczcie na wartości, czyli as jest lepszy od dziewiątki i się bije. Ale na przykład, jak się da na przykład y, dzwonek, y, as, to już dziewiątka wygrywa, bo to nie, nie, bo to, to nie jest ten kolor ani ten trumf, ale można też zbić trumfem. Ale tutaj nie ma trumfa, więc można zbić tak. I tutaj się podlicza. jedenaście punktów.
Potem każdy uczestnik gry yy, tutaj, o, bierze sobie, yy, bierze jedną kartę. Yy, bierze jedną kartę i może wy, wychodzić jest najlepiej najsłabszym. Najlepiej załóżmy tutaj w tym przypadku dzwonkiem, yy, na przykład Wojtkiem. I tutaj on może zbić na przykład dziesiątką dzwonkiem lub, lub może zbić dziewiątką trumfem. Dziewiątką trumfem. Yy, ale lepiej tego nie robić, ponieważ ta dziewiątka trumf jest bardzo cenna. Dlaczego? Po pierwsze może zbić asa, a po drugie ważniejsze, można podmienić, podmienić dziewiątką, można podmienić innego trumfa, który tutaj jest. I to jest bardzo korzystne. Zaraz powiem dlaczego. Dlatego, że yy, kiedy tutaj zabiorę yy, królówkę trumf, jak się ma, yy, to jest meldu, to się nazywa meldunek. Jak się ma takie dwa, załóżmy trumfy, to wtedy mel- można zameldować, załóżmy w tym przypadku, jak jest trumf, to się melduje czterdzieści. Jeśli jest na przykład, yy, na przykład jest załóżmy dzwonkowy, yy, gdzie jest tutaj król dzwonek? Dobra, yy. O, na przykład wino, jak to nie jest trumf, bo jak to jest trumf, to też byłoby czterdzieści, ale jak to nie jest trumf, to się melduje wtedy dwadzieścia i to jest meldunek dwadzieścia punktów. Ogólnie ta gra polega na tym, żeby zdobyć sześćdziesiąt sześć takich punktów. To jest główna zasada w tej grze. Trzeba z tych uzbierać sześćdziesiąt sześć punktów. Jak na przykład y, się ma, potem się podlicza na pod koniec, ale też trzeba w trak- trakcie gry trzeba podliczać. Ale załóżmy, że teraz trumf to jest wino. Zamelduje się czterdzieści. Yy, to się zabiera króla, zostaje, zostaje yy, królówka. I potem załóżmy, że ktoś zdobył, yy, tutaj czy jest yy, tyle, tyle, tyle. I się podliczę. czterdzieści było zameldowane. pięćdziesiąt to jest dziesięć. sześćdziesiąt jeden, bo to jest as, czyli wartość jedenaście. cztery to jest sześćdziesiąt pięć, ponieważ to jest cztery punkty. I sześćdziesiąt osiem dama. Czyli to jest wygrane. Ale za ile można wygrywać? Najwyżej można wygrać za trzy punkty. Za trzy punkty jest wtedy, jak gracz nie ma żadnej karty. Jak gracz nie ma żadnej karty, to wtedy po prostu przegrywa. Za trzy punkty. A na przykład jak zamelduje dwadzieścia, ale nie zdobędzie żadnej karty, to ta dwudziestka się nie liczy. Yy, więc tak, yy, po prostu się nie liczy ta dwudziestka. Jak przegrywa się za dwa, Jak się ma mniej niż trzydzieści trzy punkty, to wtedy jest za dwa, bo trzydzieści trzy punkty, czyli połowa sześćdziesięciu sześciu, to jest woda. Jak się ma powyżej trzydziestu trzech do sześćdziesięciu sześciu, to to jest yy, przegrana za jeden. Yy, a wygrana trzeba mieć sześćdziesiąt sześć, chyba że może tak się zdarzyć, że się nie ma sześćdziesięciu sześciu, to wtedy yy, wygrywa ten, kto ostatniego sztycha zdobędzie, czyli ostatni yy, zdobędzie yy, kartę.
Tato? Co to jest?
Więc na koniec chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli byście yy, tu czegoś nie wiedzieli, to możecie yy, hmm, jakby to poprosić, żeby poprosić, żeby w następnym odcinku jakoś to wyjaśnić lepiej.
Cześć, witajcie! Dzisiaj mm, ja, to Tymoteusz, tak jak pamiętacie w tamtym odcinku. Y, tam to byłem gościem specjalnym, no ale no, teraz to raczej będę się y, w każdym odcinku pojawiać. Teraz was nauczę, jak grać w świniarza. To jest w miarę prosta gra. Y, no to już zaczynamy. Na początek oczywiście kasujemy karty. I patrzcie, rozkładamy tak. Po prostu po całości rozkładamy. No, rozkładamy, no. I wyciągamy kartę. Dzwonek. I teraz na przykład jeden, dwa, trzy. Trzy karty y, możemy zabrać. I nie mamy takiej, nie mamy dzwonka, nie mamy dzwonka. Więc teraz przeciwnik bierze. Jeden, dwa i ma, i coś jeszcze musi dać. I widzicie, tak to na razie polega. Jeśli coś tutaj jest. Ale jeśli się nie ma żadnej, jeśli nie ma tutaj żadnych kart rozkładanych, to patrzcie. Jeśli nie ma tutaj kart, nie ma, to y, jeśli nie ma, nie macie takiego koloru jak tutaj na przykład, to bierzecie do tego momentu, co macie. Ale na przykład, jeśli tutaj jest więcej czerwieni, to bierzecie wszystkie czerwieni. Jeśli macie dzwonek, to dajecie dzwonek, ale jeśli nie macie dzwonku, to dalej bierzecie cały dzwonek. No i jeśli macie dalej na przykład jakąś, mm, załóżmy, że em, krajc, no to, no to dajecie krajc. Patrzcie, ja to wam pokażę. Krajc tylko, o, krajc i patrzcie, i dajemy krajc. Wy, wygrywa ten, kto ma po prostu nie, nie ma kart. I patrzcie, teraz jeszcze, jak tutaj już ktoś wygrał, jest ostatnia karta. Jeśli macie dzwonek, to możecie dać, ale jak nie macie dzwonka, no to dwa lata. Yy, dlatego to się nazywa właśnie świniarz, dlatego, bo się dwa lata na przykład pasie świnie. Na przykład. Albo, no, co za... Ym, Y, o to chodzi. Na przykład można trzy lata, można cztery, można pięć, można sześć, można siedem, można osiem, można nawet dziewięć, ale to już jak tam będzie, mm, jak tam będziecie dobrze grać, bo to nie mówię, że y, już od razu będziecie bardzo dobrze grać, bo oczywiście to trzeba się też uczyć. Y, mam nadzieję, że dobrze wam oczywiście doradziłem, o co tu chodzi. Y, hmm, ogólnie no cóż, tak? Y, dziękuję bardzo, bo doradziłem wam, jeśli coś nie tak, tak jak też powiedział mój brat, no to w następnym odcinku też wam doradzę lepiej, jeśli coś tutaj źle zrobiłem, jeśli coś tu zawaliłem. No ale myślę, że okej, dobrze wszystko doradziłem. Jeśli zawaliłem, to yy, no to, no to cóż. Yy, dobra, to do zobaczenia widzowie i widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku.
Co chciałeś powiedzieć?
No, musimy, no, no, musimy jechać na lody.